Hejka i witajcie na moim kanale. Dzisiaj przyleciała do mnie paczka z Chin z firmy Temu Temu. Nie mogę się doczekać, aż pokażę Wam wszystkie te rzeczy, które zamówiłam. Jest to głównie biżuteria, kolczyki, pierścionki, naszyjniki. Zamówiłam również okulary oraz klapki. Jeżeli macie ochotę obejrzeć ze mną te rzeczy, to zapraszam. Pierwsze kolczyki już założyłam. Są to piękne, złoto-czarne kolczyki, które bardzo mi się podobają. Wydaje mi się, że są eleganckie, z klasą i bardzo ciekawe. Jeszcze nigdy takich nie miałam. Idealnie się sprawdzą do sukienki czy bluzki, którą mam teraz na sobie. Praktycznie pasują i na co dzień, i na jakieś wieczory. Jakość również jest dobra. Póki co nie widzę żadnych zarysowań. Bardzo mi się podobają. Tu są z przodu takie grawerowania. Z tyłu jest to złoto takie gładkie, jak możecie się przyjrzeć. Robi to mega fajny efekt. Bardzo mi się podobają. Zamówiłam sobie również tą różyczkę na szyję. Nigdy nie nosiłam takich gadżetów, ale zobaczyłam na zdjęciu na tej stronie Temu Temu i bardzo mi się to spodobało. Ten sznurek jest taki dość długi, możecie go sobie skrócić. E, oczywiście myślę, że nie będzie żadnego problemu. Następne kolczyki, takie wiszące koła. Nie mam pojęcia, jak to nazwać, ale również mi się bardzo spodobały i zaraz założę. Jest takie ciekawe zapięcie. Nie wiem do końca, jak to założyć, chyba z tej strony. Chyba tak.
A few moments later.
Dobra, miałam mały problem z założeniem, ale już je mam na sobie i powiem Wam, że są przepiękne. Ja wcześniej nosiłam e, tylko same takie e, koła, bez żadnych takich detali, ale e, muszę Wam powiedzieć, że robi ogromną e, robotę i wygląda to e, naprawdę fajnie. Ja już mam kilka stylizacji do tych e, kolczyków, więc nie mogę się doczekać, jak zrobi się trochę cieplej, bo póki co pada deszcz, więc czekam na te ciepłe dni i wakacje. I Wam jeszcze pokażę w stylizacji, jak to będzie się prezentować. Następne kolczyki, które jak zobaczyłam, to od razu mi się spodobały. Wyglądają tak. Mam nadzieję, że łapie ostrość. Są to takie białe kwiatuszki.
Zaraz założę i zobaczycie, jak to wygląda. Dobrze, ja już mam je na sobie. Wydaje mi się, że są bardzo, bardzo dziewczęce. Te kwiatki naprawdę robią ogromne wrażenie. Pasują, według mnie pasują idealnie do jakiejś białej, zwiewnej, letniej sukienki albo też takiej koronkowej bluzki. Tak to widzę. Zobaczcie jeszcze z bliska, jak to wygląda. Wcześniej nosiłam tylko takie małe kolczyki, ale patrząc na te wszystkie, co zamówiłam, trochę odchodzi to od moich takich tradycyjnych, małych kolczyków i myślę, że przy takich właśnie zostanę, ponieważ uważam, że takie kolczyki, biżuteria może bardzo poprawić stylizację. Teraz kolczyki, na które nie każdy by się odważył, ponieważ są to takie dość spore motylki i dość ciężkie dla ucha, ale przymierzę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jakie będzie odczucie na moim uchu. Tak one się prezentują na moim uchu. Powiem Wam, że są trochę e, ciężkie, ale też bez przesady. E, na wieczór, na jakieś wyjście kilka godzin spokojnie da się w nich wytrzymać. Nie ciągną za bardzo, ale się odczuwa. W porównaniu do poprzednich kolczyków, które przymierzałam, e, są e, takie dość ciężkie, ale e, nie ma tragedii, a efekt jest oszałamiający. Jeszcze wcześniej widziałam na tej stronie Temu Temu takie szpilki e, wiązane z motylkami i myślę, że fajnie by się sprawdziły do takich butów i zwiewnej e, sukienki. Może mm, zamówię, póki jeszcze lato się nie skończyło. E, następne kolczyki, które bardzo, ale to bardzo mi się podobają, są to całe w złocie, w takim pięknym kształcie. Widziałam je w wielu sklepach i mi się wydaje, że nawet w Zarze były takie. Bardzo mi się spodobały. W tym sezonie złoto jest naprawdę bardzo popularne. Widzę w wielu sklepach takie duże złote kolczyki, więc postanowiłam, że większość kupię właśnie w tym kolorze i nie żałuję. Są bardzo eleganckie. Muszę Wam powiedzieć, że póki co te u mnie wygrywają. Następne kolczyki, typowo letnie, są przepiękne i bardzo leciutkie. Zauważyłam, że wszystkie te kolczyki mają podwójne zatyczki do uszu, jak możecie zobaczyć, co jest bardzo fajne z tego względu, że ja często je gubię. <laughs> Tak one się prezentują. Z tego względu, że zamówiłam w dwóch kolorach te kolczyki, to przymierzę jeszcze ten czerwony na drugim uchu.
Teraz jak tak patrzę, to myślałam, że są w tym samym rozmiarze, ale te czerwone są o wiele większe, jak możecie zwrócić uwagę. Te są takie mini w porównaniu do tych drugich. I chyba bardziej mi się podobają te białe, z tego względu, że jestem bardziej taka klasyczna, wolę takie stonowane kolory, a ta czerwień też jest piękna do jakiejś sukienki na tropikalnej wyspie, czerwone usta, to na pewno mm, będzie wyglądało cudnie, ale e, tak na co dzień to bardziej bym założyła e, tutaj te białe. Jestem ciekawa, które Wam bardziej się spodobały. E, żeby nie było, że ciągle kolczyki pokazuję, to teraz pokażę Wam trochę pierścionków. E, tutaj mam takiego kwiatka, e, który e, jest bardzo ciekawy. Nie jest niczym wypełniony, jest to taki bardziej wzór, ale zrobił na mnie wrażenie i patrząc teraz na żywo, jak wygląda, to nie żałuję zakupu. Jest przepiękny. Dobra, następny pierścionek, też kwiatek, ale już taki wyrazisty, ze złotym akcentem, z cekinami w środku. Wiele osób pewnie pomyśli, że jest tandetny, bardzo pstrokaty, ale e, myślę, że na wakacje, jakąś wycieczkę to sprawdzi się idealnie. I ostatni pierścionek, który zamówiłam, złoty z białymi koralikami. Tak on wygląda. Też bardzo mi się podoba. I to by było na tyle z pierścionków. Wracamy do kolczyków. I teraz e, kolczyki, które również są niesamowite. Tutaj mają takie białe płatuszki ze złotymi e, zdobieniami. Powiem Wam, e, że jak na zamówienie z Chin, e, to póki co estetyka jest bardzo ładnie e, zrobiona. Nic tutaj e, nie jest jakieś przyklejone, nic się nie odrywa, więc jestem naprawdę mile zaskoczona. Ale zobaczymy, jak prezentują się następne kolczyki. I teraz Przymierzę też takie, trochę większe. Też widziałam je chyba w Zarze, ale o wiele droższe. Oczywiście Wam podam również, ile za nie e, zapłaciłam. E, nic takiego specjalnie nadzwyczajnego, ale e, jeżeli ktoś e, lubi e, złoto, mm, ma jakąś stylizację e, fajną, to takie wypełnione e, tarcze złote. Mi oczywiście się te kolczyki podobają, mimo że nie robią jakiegoś takiego wrażenia wow, ale na pewno e, nieraz je założę. Na pewno znajdę do tych kolczyków jakąś fajną stylizację. Następne kolczyki również to są takie płatuszki, ale z brokatem tym razem. Wcześniej, jak Wam pokazywałam, to były bez, zwykłe takie, a te są takie brokatowe. Tak one się prezentują. Co o nich myślicie? Mi jak zwykle podobają się, nie mam żadnych zastrzeżeń. Są przepiękne z tego względu, że dają taki kolorowy poświt. Nie wiem, czy to widać tutaj na kamerze. Bardzo się błyszczą. Wyobrażam sobie, jak to wygląda pod słońcem. No, cóż mogę więcej powiedzieć, bardzo kobiece. Moje uszy robią się już całe czerwone, ale to nic, pomału zbliżamy się do końca. Tutaj e, mamy takie ciekawe, pokręcone kolczyki, również w moim guście. Wszystkie zresztą są, dlatego je zamówiłam. Przecież nie zamówiłabym nic, co mi się nie podoba. Ale powiem Wam, że e, tak samo wyglądają jak ze zdjęcia. Bałam się, że wiadomo, z Chin to mogą się różnić. I tak one się prezentują. Dla mnie sztos. No przepiękne, takie nie za duże, nie za małe. Do bluzki takiej, co mam teraz, czarnej, spokojnie można je zało- założyć. W sumie do każdej stylizacji będą wyglądać dobrze. Bardzo ciekawe. Następne kolczyki, takie złote kwiatki, dosyć spore. Zobaczymy, jak one tutaj wyglądają. W wielkości takie same jak te motylki, co Wam pokazywałam. I co myślicie? Mi się podobają. Takie inne niż te wszystkie. Zobaczę, gdzie mam teraz te motylki. O. No, wielkość jest podobna. Chociaż nawet bym powiedziała, że te kwiatki są odrobinę większe od tych motylków.
Mega. Ale nie są takie ciężkie. Albo już tyle kolczyków <laughs> przymierzyłam, że nie robi to na mnie wrażenia. Moje uszy się już przyzwyczaiły. Albo faktycznie, no trochę są, ale mm, do wytrzymania. Teraz Wam pokażę kolczyki e, takie dłuższe, jeżeli ktoś e, lubi. O, tak one się prezentują. E, zauważyłam, że jeden e, kolczyk ma mm, takie cekiny, a drugi koraliki. Nie wiem, czy to tak miało być, czy po prostu e, ktoś się pomylił, ale tak one wyglądają. Moja mina mówi wszystko, czyli bardzo mi się podobają te wiszące koraliki. No widzicie, tutaj właśnie e, są te cekiny, tu z drugiej strony koraliki, ale mi to zupełnie nie przeszkadza. Muszę tak się przyjrzeć, żeby dostrzec różnicę. Mm, wygląda to ciekawie, takie zabawnie. Nie wiem, jak to ująć. Trochę zabawnie to wygląda, ale jest coś w tym y, ciekawego. Nigdy nie nosiłam takich wiszących, długich z koralikami, ale naprawdę jestem mile zaskoczona, jak to ładnie wygląda. Następne kolczyki i wydaje mi się, że to jest taki strzał w dziesiątkę. Wiecie co? Myślałam, że kupiłam, kupię sobie te kolczyki, będą fajne na jeden sezon, bo wiadomo, że pewnie mi się jakoś y, rozwalą, ale myślę, że są tak fajnie zrobione, że będę je nosić spokojnie kilka mm, sezonów. Nie wiem, czy powinnam ten kolczyk założyć odwrotnie na drugie ucho. Nie wiem, jak to powinno się zakładać. Jeszcze poprzymierzam, ale tak te kolczyki się prezentują. Założę od razu do tego bransoletkę, którą też kupiłam. Jest to taka dosyć zwyczajna. Ja zwykle nosiłam takie bransoletki cieniutkie, ale kupiłam sobie taką większą, żeby zobaczyć, jak ona będzie wyglądać u mnie na ręce.
E, można tutaj sobie regulować, jeżeli ktoś ma większą albo szczuplejszą rękę, co jest e, według mnie dużym plusem. Można sobie jeszcze to założyć na ramię. Teraz pokażę Wam naszyjnik, który wygląda tak. A, to chyba już tutaj się nie odkręca. Dobra, spróbuję go teraz założyć. Tak on się prezentuje. Można tutaj sobie regulować, jeżeli ktoś chce wyżej albo niżej. Dobra, teraz mam tą różę i to tak nie, nie bardzo pasuje do tego. Ciężko mi to tu teraz pokazać, ale y, tak to wygląda. Mam nadzieję, że jesteście w stanie zobaczyć. Y, ja bym to wzięła jednak y, trochę y, niżej. Czekajcie. O, tylko nie wiem, czy zobaczycie tutaj. Dobra. Wiem, że ta róża trochę przeszkadza, ale mam <laughs> nadzieję, że możecie, że jesteście w stanie to sobie wyobrazić. Jeszcze zamówiłam takie kwiatuszki małe. Tak one wyglądają. Również są bardzo takie słodkie. Zupełnie różnią się od tych wcześniejszych, co Wam pokazywałam. E, tutaj akurat bym nie założyła e, czarnych e, sukienek, bluzek, ale mm, taką letnią, fajną, zwiewną, białą bluzeczkę. I pokażę Wam jeszcze taką różę, e, którą sobie również zamówiłam, ale w kolorze białym. E, dobra, nie wiem, gdzie ona się teraz podziała, ale wygląda tak samo jak ta czarna, tylko e, że jest biała. <laughs> Więc myślę, że jesteście w stanie sobie to wyobrazić. Także dobra, mm, chciałam po prostu zobaczyć, jak te kolczyki będą wyglądały do tej róży. I teraz Wam pokażę takie kolczyki z serduszka. E, takie śmieszne te serca. Wydawały mi się zabawne, więc je kupiłam. Tak one się prezentują. Bardzo fajne, takie na co dzień.
Nic takiego nadzwyczajnego, ale mi się podobają. I pokażę Wam y, takie czerwone kolczyki. Ja e, na początku myślałam, że one są materiałowe, ale są takie bardziej metalowe. E, zaraz zobaczymy, jak one będą wyglądały na uchu. Ojej. Nie chcą się trzymać. Nie wiem, czy powinny tak one wyglądać. Jeszcze zobaczę zdjęcie. Później, jak to u nich wyglądało na tej stronie. Nie wiem, mi one się nie podobają z tego względu, że się nie trzymają. Raczej nie powinno to tak wyglądać. Z boku pewnie wygląda to ok, ale jak z profilu, ale jak z przodu patrzę, no to jest tragedia, więc tych kolczyków nie polecam, chyba że nie wiem, ktoś by sobie tutaj coś przyczepił na taśmę. No nie wiem, nie mam pomysłu póki co, może później spróbuję, bo kolczyki są naprawdę piękne. Tutaj mamy e, taki cekin w środku. No ale trudno. Zamówiłam sobie również błyszczyki, e, takie brokatowe. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają tutaj u mnie na ręce. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Jeszcze spróbuję się umalować. Są bardzo takie, mm, ten błyszczyk jest bardzo taki mięciutki, nie klei się, co bardzo mi się podoba. Odcień też e, mi pasuje, by sprawdził się do czerwonych kolczyków. Niestety e, nie pasują. E, mam jeszcze taki inny odcień w kolorze brązu. Tak on się prezentuje. I jeszcze mam taki w kolorze brązu, ale ciemniejszego i z brokatem. Powiem Wam, że wcześniej kupowałam te błyszczyki z Diora, ponieważ no, chciałam wypróbować i znalazłam taki odcień, który naprawdę mi się spodobał, ale nie powiedziałabym, że mm, jakoś długo trzyma, więc zamówiłam sobie y, za kilka złotych y, z Chin.
I wydaje mi się, że teraz tylko y, takie będę kupować. Y, z Chin raczej pudru bym nie zamówiła, z tego względu, że dbam o cerę, a myślę, że taki błyszczyk, nie wiem jaki tam ma skład, ale raczej mi nie zaszkodzi. Zobaczymy. I ostatnie kolczyki, które zamówiłam. Jest to taki romb. I tak one wyglądają. Te bardzo takie zwyczajne, ale mają coś w sobie takiego przyciągającego. Ja na pewno je będę nosiła na co dzień, więc to by było na tyle. Jeszcze Wam pokażę klapki i okulary, które zamówiłam. Zamówiłam również konturówki, jest ich tu bodajże dwanaście w odcieniach takich no, zwyczajnych. Są to brązy. Kilka już wypróbowałam. Tak tutaj ten odcień się prezentuje. Muszę Wam powiedzieć, że są naprawdę dobre. I, i już nigdy nie będę zamawiać tych droższych, ponieważ nie wiem do końca, ile te konturówki kosztowały, ale muszę Wam powiedzieć, że dosyć yy, mało.
Nie widzę żadnej różnicy, a jeśli nie widać różnicy, po co przepłacać?
Yy, wstawię Wam tutaj gdzieś cenę. Ja jestem z nich naprawdę zadowolona. Trzymają nie za długo, ale też nie za krótko. Yy, jak pomaluję usta jeszcze szminką, do tego błyszczykiem, to naprawdę kilka godzin wytrzymują. I ostatnia rzecz, yy, którą kupiłam, przepraszam, przedostatnia, są to klapki. Jeszcze ich nie miałam na sobie, przymierzałam. Zamówiłam trzydzieści dziewięć, a oni wysłali mi czterdziestkę, z czego bardzo się cieszę, bo idealnie pasuje, ponieważ tam chyba rozmiary są mniejsze i oni właśnie zawyżają. Z takim kwiatuszkiem chciałam do sukienki mieć. I ostatnia rzecz, dobra, przedostatnia, przepraszam Was, jest to żelazko. Kupiłam je chyba za dwadzieścia złotych, wydaje mi się. Takie żelazko różowe albo łososiowe. Jeszcze nie testowałam, ale jak przetestuję, to Wam powiem, co o tym myślę. Dostałam jeszcze taki mały pojemniczek na wodę, co jest super.
I y, kupiłam sobie płatki kolagenowe, które zaraz założę, zmyję ten makijaż i położę się do łóżka. Mam nadzieję, że podobały Wam się moje zakupy. Jestem ciekawa, które kolczyki najbardziej. Dajcie znać w komentarzu. Bardzo będzie mi miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. Ja będę wrzucać więcej takich filmików. Także dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Mua! Buziaki!